W samym sercu Bałkanów leży cichy, ale spokojny kraj wciśnięty pomiędzy. Kosowo to kraj, który w dwa tysiące ósmym roku jednostronnie ogłosił niepodległość od Serbii. Chociaż sto siedemnaście krajów oficjalnie uznaje dziś Kosowo, wiele z nich nadal tego nie robi. Na przykład Kostaryka i Stany Zjednoczone były pierwszymi krajami, które uznały Kosowo w dwa tysiące ósmym roku. Tylko z tego powodu Kosowianie darzą Stany Zjednoczone wielką sympatią. Wreszcie czwartego września dwa tysiące dwudziestego roku Kosowo zostało uznane przez Izrael. Kraje, które nie uznają Kosowa, mają swoje powody. Na przykład Hiszpania zmaga się z kwestią Katalonii, a Serbia uważa Kosowo za część swojego terytorium. Mołdawia boryka się ze swoimi autonomicznymi republikami. Grecja jest uwikłana w problem Cypru. Iran boryka się z problemami wynikającymi z ponad trzydziestu milionów Azerów w swoich granicach, a Stany Zjednoczone ze swoją kontrastującą polityką. Azerbejdżan i Armenia toczą spór o Górski Karabach. Gruzja i Rosja walczą o swoje autonomiczne republiki, a Chiny, ze względu na kwestię Tajwanu, odmawiają uznania Kosowa. Wynika to z faktu, że jeśli państwa te oficjalnie uznają Kosowo za odrębne od Serbii, będą zobowiązane do uznania niepodległego statusu republik mniejszościowych w swoich granicach. Przed uzyskaniem niepodległości Kosowianie zaangażowali się w poważne walki z Serbią. Obecnie obszar terytorialny Kosowa wynosi zaledwie dziesięć tysięcy osiemset kilometrów kwadratowych. Jeśli zastanawiasz się, jak dużej powierzchni odpowiada ta matematyczna liczba, możesz z grubsza porównać ją do wielkości Nauru lub Tuvalu. Najważniejszymi sąsiadami tego kraju są Serbia na północy i Albania na zachodzie. Te dwa kraje są naprawdę kluczowe dla Kosowa. Podczas gdy niekończące się kwestie polityczne utrzymują się z Serbią, większość ludzi w Kosowie pochodzi z kultury albańskiej. Jeśli przyjrzeć się bliżej językom używanym w Kosowie, okaże się, że z dwóch milionów zarejestrowanych mieszkańców kraju około jeden przecinek sześćdziesiąt pięć miliona mówi po albańsku. Stanowi to około dziewięćdziesiąt pięć procent całej populacji. Pozostałe pięć procent jest podzielone między języki serbski, turecki i bośniacki. Jak zapewne wiesz, Bałkany, w tym Kosowo, jeszcze kilka wieków temu znajdowały się pod kontrolą Imperium Osmańskiego. W związku z tym dominujący system wierzeń w tym kraju jest w przeważającej mierze muzułmański. Jednak przyjęcie islamu nie czyni ich kulturowo i charakterologicznie podobnymi do muzułmanów na Bliskim Wschodzie. Kosowianie bardziej zachodni sposób myślenia i mają tendencję do naśladowania Zachodu w prawie każdym aspekcie.
Dodatkowo prawosławie jest bardziej dominujące w północnej części kraju, blisko Serbii. W stolicy kraju, Prisztinie, meczet znajduje się mniej więcej co sto pięćdziesiąt do dwieście metrów. Dlatego też, jeśli jesteś muzułmaninem mieszkającym w Prisztinie, nie napotkasz żadnych problemów związanych z kultem. Oczywiście w niektórych częściach stolicy są też kościoły. Innymi słowy, nie ma narzucania ludziom żadnej konkretnej formy islamu. W stolicy można usłyszeć wezwanie do modlitwy i dźwięk dzwonów kościelnych. W rzeczywistości istnieją nawet kościoły zbudowane lata temu przez Serbów w centralnych punktach miasta, ale pozostały niekompletne. Oglądane z daleka wydają się dość wyblakłe i zużyte. Załóżmy, że postawiłeś stopę na lotnisku w Prisztinie. Gdy tylko wyjdziesz na zewnątrz, zobaczysz czekające białe taksówki. Początkowo mogą poprosić o dwadzieścia pięć lub trzydzieści euro, aby zabrać cię do centrum Prisztiny. Nigdy nie podawaj tej kwoty tym białym taksówkarzom, moi przyjaciele. Po dwóch a trzech minutach negocjacji z łatwością obniżą cenę do piętnastu euro. Jeśli nawet to wydaje ci się za dużo, możesz wsiąść w żółty autobus i dojechać do centrum miasta za trzy euro. Wychodząc z hotelu i schodząc na główną ulicę, można zauważyć różne instytucje reprezentujące różne kraje, w tym ich własne banki. Z drugiej strony, jednym z najważniejszych symboli Prisztiny jest katedra Matki Teresy w centrum miasta. Ta katedra, zbudowana w dwa tysiące siódmym roku w imieniu katolików przez ówczesny rząd, umożliwia wejście na jej najwyższy punkt za jedno euro, zapewniając panoramiczny widok na całe miasto. Kolejnym symbolem w centrum jest Biblioteka Narodowa Kosowa. Ta biblioteka z kopułą mieści niezbędne informacje archiwalne o kraju i stanowi piękny akcent w architekturze miasta. Prisztinę można z łatwością zwiedzić pieszo, nawet bez samochodu. Aby odkryć stolicę od końca do końca, potrzeba co najwyżej dwa dni. Amerykańskie flagi można również dostrzec w samym sercu stolicy. Widok tych amerykańskich flag w różnych punktach Prisztiny może zaskakiwać, ale powód sięga ich najnowszej historii. Podczas uzyskiwania niepodległości kraj był w silnym napięciu z Serbią, doświadczając problemów politycznych i wojskowych. W tym czasie siły NATO, wspierane przez Stany Zjednoczone, stały u boku Kosowa i chroniły je przed potencjalną serbską katastrofą. Dlatego też Kosowianie żywią ogromny szacunek i wdzięczność zarówno wobec NATO, jak i Stanów Zjednoczonych. W innym sensie postrzegają te dwa mocarstwa jako aniołów stróżów, którzy pozwalają im żyć niezależnie.
Na przykład w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku cała ludność Kosowa nie tylko wyraziła wielką miłość i lojalność wobec Stanów Zjednoczonych, w tym ówczesnego prezydenta Billa Clintona, ale także ozdobiła swój kraj nie tylko amerykańskimi flagami, ale także posągami Clintona, prezydenta U S A. Posunęli się nawet do wzniesienia replik Statuy Wolności w Nowym Jorku na swoich budynkach. Ta Statua Wolności została wzniesiona na szczycie hotelu w Prisztinie. Był to budynek należący do rządu, a później został przekształcony w hotel widoczny z wielu części miasta. Z drugiej strony Prisztina szczyci się centralnym placem i długą ulicą przeznaczoną wyłącznie dla pieszych. Wokół tego placu znajdują się prawie wszystkie kawiarnie i hotele. Tak więc życie w stolicy naprawdę tętni tutaj i nawet jeśli pogoda jest okropna, ten plac zawsze tętni życiem. Ludzie nieustannie przechodzą z jednego miejsca do drugiego, niektórzy idą do szkoły, a inni do pracy. Patrząc na twarze ludzi, można powiedzieć, że są nieskazitelni i zadbani. Mężczyźni mogą wydawać się zwyczajni, ale kobiety wydają się bardziej dbać o siebie niż płeć przeciwna. Co więcej, zarówno mężczyźni, jak i kobiety zachowują się rozsądnie i dojrzale. Ogólnie rzecz biorąc, miasto jest spokojne i nie ma żadnych oznak niepewności. Jest jednak jedna sytuacja w Prisztinie. Jest tam wielu żebraków. Kosowianie twierdzą, że ci żebracy nie pochodzą z Kosowa, ale są Romami pochodzącymi z Albanii. Nawet jeśli nie wiemy dokładnie, skąd się biorą, to gdy raz obiorą cię za cel, nie odpuszczą. Gdy nawiążesz z kimś kontakt wzrokowy, podejdzie do twojego stolika lub stanie obok ciebie, uporczywie prosząc o pieniądze. Muszę szczerze powiedzieć, że spotkałem się z wieloma takimi scenami, nie tylko tymi, które dla was uchwyciłem. Jeśli Kosowo chce przyciągnąć więcej turystów, musi znaleźć rozwiązanie, które uwolni turystów od tych uporczywych żebraków. Innym godnym uwagi aspektem związanym z kawiarniami jest to, że prawie wszystkie z nich pozwalają na palenie w pomieszczeniach. Palenie w pomieszczeniach nie jest źle widziane przez ludzi, a tytoń w lokalach jest dość powszechny. Jeśli jesteś palaczem, jest to miły przywilej, który przyznają ci firmy w Kosowie. Jedną z rzeczy w tym kraju, która naprawdę cię zadowoli, jest wielkość porcji posiłków. Porcje posiłków w tym kraju są zarówno niedrogie, jak i dość obfite. Dostęp do produktów mięsnych w Kosowie nie jest trudny, a porcje są ogromne, a smak mięsa jest naprawdę doskonały. Na przykład ten posiłek kosztował tylko cztery i pół euro, a prezentacja i smak były całkiem dobre. Znalezienie podobnego posiłku w kraju europejskim za mniej niż piętnaście euro byłoby wyzwaniem. Albo w słynnej restauracji z grillem w Prisztinie to menu było jednym z najdroższych, tylko sześć i pół euro.
Mięsa są pyszne, ale zwykle gotują je bez wielu przypraw. Jeśli więc jesteś przyzwyczajony do pikantnej wołowiny i wolisz kebaby z ostrym sosem w stylu bliskowschodnim, pamiętaj, że takie smaki nie są typowe dla Kosowa. Podczas gdy ceny w restauracjach są takie, chciałem również sprawdzić ceny mięsa w sklepach mięsnych. Jak widać, sprzedają czerwone mięso cielęce za siedem do dziesięciu euro w zależności od jakości, co jest całkiem akceptowalną kwotą. Warto wspomnieć, że robienie zdjęć lub nagrywanie filmów z cenami produktów w supermarketach jest w tym kraju zabronione. Kiedy robisz zdjęcia cen rynkowych telefonem, nagle pojawiają się ochroniarze, jakbyś wszedł do tajnych archiwów państwowych. Jedną z pięknych rzeczy w tym kraju jest nacisk na wypieki, gdy myślisz o Bałkanach. Cukiernia w Prisztinie oferuje zarówno pikantne, jak i słodkie wypieki. Być może próbowałeś wielu wypieków i produktów na bazie ciasta w krajach, które odwiedziłeś, ale smak wypieków, które jesz w Kosowie, może cię zaskoczyć i oczarować w inny sposób. Tak więc, jeśli natkniesz się na to miejsce, o którym tutaj wspomniałem, gorąco polecam spróbować ich ciastek ze szpinakiem lub mięsem mielonym. Co więcej, porcje tych ciastek kosztują około jeden i pół do dwóch euro. Dlatego Kosowo jest naprawdę jednym z najtańszych krajów, które można odwiedzić. Ceny prawie wszystkiego na rynkach i bazarach wynoszą około jeden lub dwa euro. Średnia płaca minimalna w kraju wynosi około trzysta euro netto. Powodem wyrażania wszystkiego w euro jest fakt, że kraj ten używa euro jako swojej waluty. Jeśli słyszysz o kimś mieszkającym w Kosowie, kto zarabia ponad tysiąc euro miesięcznie, prawdopodobnie nie boryka się on z problemami finansowymi. Kelnerzy zarabiają około czterysta euro, a z napiwkami nawet pięćset. Osoby zarabiające między pięćset a osiemset euro to nauczyciele, zwykli policjanci lub osoby prowadzące działalność gospodarczą, taką jak prowadzenie sklepów. Niektóre domy w Prisztinie mają co najmniej dwadzieścia lat, a wiele z nich pochodzi z czasów jugosłowiańskich. Jednak ludzie mogą w nich wygodnie mieszkać, ponieważ wydają się wystarczająco solidne. Średni miesięczny czynsz za mieszkanie wynosi około trzysta pięćdziesiąt lub czterysta euro. Ładne apartamenty można kupić za sto tysięcy euro. Podobnie można kupić wysokiej klasy modele Audi, Mercedesa lub dowolny pojazd w stylu S U V od dwa tysiące dwudziestego roku za dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy euro. Jazda wysokiej jakości samochodem w tym kraju nie jest uważana za luksus, a ich cena jest przystępna. Kiedy chcesz przejść przez ulicę jako pieszy w Kosowie, niezależnie od tego, czy są światła dla pieszych, czy nie, wszystkie pojazdy zatrzymują się przed tobą, co jest naprawdę przyjemne. W mieście rzadko słychać klaksony samochodów. Ludzie są naprawdę pełni szacunku i dobrze wychowani. W rzeczywistości ci, którzy nie przestrzegają zasad, są natychmiast karani grzywną przez policję.
Podczas zwiedzania Prisztiny można zaobserwować, jak pojazdy nieprzestrzegające przepisów są konsekwentnie zatrzymywane przez policję i niezmiennie otrzymują mandaty. Oznacza to, że w mieście egzekwowane są przepisy ruchu drogowego. Nie oznacza to jednak, że Prisztina jest miastem wysoko rozwiniętym. Na przykład miasto nadal nie ma elektronicznego lub inteligentnego systemu kart dla transportu publicznego. Gdy ludzie wsiadają do pojazdów komunalnych, pracownik podchodzi do każdego pasażera, zbiera gotówkę i ręcznie wystawia paragon. Z perspektywy obecnych czasów system ten jest nieco uciążliwy i przestarzały. W dolnych częściach Prisztiny znajdują się publiczne targi i sklepy jubilerskie. Kiedy tam idziesz, widzisz chaotyczną plątaninę kabli przechodzących nieco nad twoją głową. Co więcej, kable te nie są wyjątkiem tylko w jednym punkcie. Można je znaleźć w wielu wąskich uliczkach. Ponadto, zgodnie z przewodnikiem, system opieki zdrowotnej w kraju nie jest wystarczająco rozwinięty, a za wiele leków często trzeba płacić znaczne kwoty. Tak więc, jeśli planujesz odwiedzić Kosowo i Prisztinę zimą, radziłbym nie ustawiać zbyt wysokich oczekiwań. Podczas gdy jedzenie i picie są bardzo tanie w przeliczeniu na euro, nie ma tętniącego życiem życia nocnego, a dobrze ugruntowane systemy infrastruktury nie decydują o jakości życia. Wiele materiałów budowlanych i żywności pochodzi z krajów takich jak Turcja. Siły NATO nadal chronią granice z Serbią. Kosowo, oprócz stolicy Prisztiny, obejmuje ważne osady, takie jak Prekaz, Prizren i Mitrowica. Na przykład, podczas gdy numer rejestracyjny dla stolicy to zero jeden, numer rejestracyjny dla Prizren to zero cztery. Po dokładnym zwiedzeniu stolicy, Prisztiny, można wyruszyć w podróż do Prekazu, oddalonego o zaledwie godzinę jazdy samochodem. To, co sprawia, że Prekaz jest znaczący, to nie tylko codzienne życie tam, ale raczej ktoś, kto stracił życie podczas walk zbrojnych z Serbią, a teraz jest uważany za jednego z wielkich przywódców kraju. Podczas konfliktów, w których Kosowo dążyło do niepodległości, ale Serbia na to nie pozwalała, mężczyzna o imieniu Adem Jashari w Prekaz zbuntował się przeciwko siłom serbskim jako symbol niepodległości Kosowa i zapłacił za to życiem. Nie tylko on, ale cała jego rodzina została podpalona przez siły serbskie i wszyscy zginęli na miejscu. Kiedy Kosowo uzyskało niepodległość w dwa tysiące ósmym roku, osoba ta stała się bohaterem narodowym. Obecnie jego dom i jego otoczenie zostały przekształcone w muzeum, upamiętniane corocznie przez Kosowian z wdzięcznością i miłością.
Dlatego Adem Jashari jest jak symbol zbawiciela dla tego kraju. Jego nazwisko widnieje w wielu miejscach w całym kraju, a jednym z wyraźnych przykładów jest lotnisko Prisztina Adem Jashari. Około pół godziny jazdy od Prekaz znajduje się miasto Mitrowica. Czasami można usłyszeć o Kosowie nie przez Prisztinę czy Prizren, ale przez Mitrowicę. Mitrowica znajduje się w północnym regionie Kosowa i wydaje się, że chaos nigdy się tam nie skończy. Powodem jest niezdolność ludności pochodzenia albańskiego, która obejmuje dziewięćdziesiąt pięć procent kraju, do dogadania się z Serbami w tym mieście. W mieście znajduje się most chroniony przez siły NATO. Można go przekroczyć jako pieszy bez kontroli policyjnej. Serbowie po stronie serbskiej roszczą sobie prawa do Mitrowicy do tego stopnia, że euro nie jest akceptowane na ich terenie. Innymi słowy, nie można kupować w tym regionie za euro. Kiedy dajesz euro sklepom, po prostu odmawiają i proszą o denara. Dlatego w serbskim regionie Mitrowica akceptowana jest tylko serbska waluta. Ponadto w tym serbskim regionie znajduje się wiele nacjonalistycznych pism i plakatów stworzonych przez Serbów. Znajduje się tam nawet pomnik serbskiego króla. Na ścianach budynków można zobaczyć różne wiadomości wspierające serbski nacjonalizm, twierdząc, że Kosowo jest serbskim terytorium. Na tym obszarze Albańczycy mieszkają po południowej stronie mostu, a Serbowie po północnej. Nawiasem mówiąc, Kosowo jest krajem, w którym około siedemdziesiąt procent populacji stanowią młodzi ludzie poniżej trzydziestego piątego roku życia. Jednak z tego, co zaobserwowałem w Mitrowicy, ludzie mieszkający w tym regionie to głównie dorośli i osoby starsze. Młodsze pokolenie mieszka głównie w Prisztinie. Miastem, w którym mieszkają głównie muzułmanie, jest Prizren. Szczerze mówiąc, prawdopodobnie wolałbyś atmosferę Prizrenu niż Prisztiny. Ma bardziej historyczną i autentyczną atmosferę. Gdybym miał mieszkać w Kosowie, prawdopodobnie wybrałbym Prizren. Nie ma tak dużego tłumu jak w Prisztinie, nie spotkasz żebraków pojawiających się co trzydzieści sekund w każdym miejscu, a posiłki w dobrych restauracjach są średnio o jeden euro tańsze w porównaniu do stolicy. Miasto jest dość czyste, a na ulicach nie ma niepokojących scen śmieci. W centrum miasta znajduje się rzeka, a przy nadrzecznych kawiarniach można cieszyć się szumem wody, delektując się herbatą lub kawą. Piłem też wodę z fontanny na albańskiej brukowanej ulicy i smakowała tak dobrze, jak naturalna woda źródlana. Na szczycie miasta znajduje się zamek, a jeśli nie masz nic przeciwko wspinaczce, możesz mieć cały Prizren pod stopami. Co więcej, to nic nie kosztuje.
Jeśli chodzi o wodę, należy pamiętać, że w niektórych miejscach do kawy lub innego produktu zazwyczaj podawana jest szklanka wody. Jednak te wody smakują jak zwykła woda z kranu. Odradzam więc picie darmowej wody, którą oferują w lokalach, ponieważ jej smak nie jest dobry. Co więcej, inny szczegół zwrócił naszą uwagę zarówno w Prisztinie, jak i Prizrenie. Prizren zachował swoją historyczną strukturę miasta, ale liczba międzynarodowych dużych sieci handlowych może być większa w centralnej części stolicy, Prisztiny. Poza tym Kosowo słynie z gór zarówno zimą, jak i latem. Podczas gdy zimą ludzie jeżdżą na nartach w górach, latem mogą organizować rodzinne pikniki w tych samych miejscach. Podsumowując, Kosowo w większości polega na źródłach zewnętrznych, importując prawie wszystko. Kraj ma ograniczoną infrastrukturę i zaplecze techniczne. Niemniej jednak podejmują wysiłki, a postępy są czynione każdego dnia. Ktoś, kto może zainwestować w tym kraju, rozpoznając luki w Kosowie, może łatwo zarobić dobre pieniądze. Kosowo to kraj, który należy odwiedzić przynajmniej raz, z jego pozytywnymi i negatywnymi stronami. Jeśli jednak szukasz aktywnego stylu życia, lepiej odwiedzić Kosowo latem niż zimą. Szczególnie w miesiącach zimowych twoje oczekiwania mogą nie zostać w pełni spełnione. Do zobaczenia w następnym filmie. Do widzenia.